Cześć, tu Bogusz Pękalski, witam Cię w drugim odcinku vloga Startup My Way. I witam właśnie z mojego pokoju, nowiutkiego, puściutkiego. Chociaż nie, mamy tu już coś. Właśnie przywieźli biurko i fotel. Biurko stojące, oczywiście fotel. Więcej na razie nic nie potrzeba, internet już jest. Potem będziemy dalej się rozkręcać. Ale zanim zacznę tutaj robotę, powiem Ci o jednej takiej rzeczy, która mi się przydarzyła właśnie wczoraj. Więc nagrałem materiał, wróciłem do domu, uruchomiłem komputer i po jakichś 10 minutach komputer, dostałem blue screena. Windows 10 to się rzadko już zdarza. Dostałem blue screena, no i komputer włączył się raz, potem znowu dostał blue screena i już się nie włączył ani razu. Po czym kolejne 5 godzin spędziłem na tutorialach w internecie, jak rozwiązać ten problem. Zrobiłem po prostu wszystkie możliwe triki w konsoli, które się dało. Niestety to się nie powiodło i spotkała mnie reinstalacja Windowsa. Całe szczęście nie straciłem żadnych danych, oczywiście mam wszystko pobackupowane na Dropboxie, ale żadnych danych nie straciłem. No tylko, że muszę cały soft w zasadzie instalować od początku. No i to jest taka właśnie ciekawa sprawa, bo czytam w tym momencie książkę 12 Rules for Life Jordana Petersona i tam jest w jednym rozdziale Jordan mówi o tym, że istnieją takie dwie rzeczy jakby niezmienne od zarania dziejów i jedną rzeczą są takie dwa stany. Pierwszy stan to jest porządek i drugi stan to jest chaos. Czyli porządek to jest, powiedzmy, jak wstajesz rano, masz plan, wszystko idzie zgodnie z planem, idziesz do pracy, wracasz, jesz kolację, kładziesz się spać. Chaos jest w momencie, kiedy nagle coś się zmienia, tak? Jakaś choroba, nie wiem, dostajesz wezwanie z urzędu skarbowego, wszystko co burzy w ogóle twój cały plan i jakby nasz świat dąży do tego chaosu i to są rzeczy, których po prostu trzeba się z nimi pogodzić, że ten chaos będzie. Więc taki chaos spotkał mnie wczoraj, usiadłem do pracy, włączyłem komputer, no i niestety komputer nie działał, tak? Czyli nie mogłem robić nic, wszystkie moje plany, wszystkie zadania, wszystko zostało przesunięte i przez kilka godzin siedziałem właśnie w takim chaosie, pogrążony, także... Ale już wiedziałem o tym, że po prostu to jest taki stan, jakby porządek zawsze dąży do chaosu i potem znowu jest porządek, więc jakby się nie przejmuję i już jest lepiej. Oczywiście czas, trzeba się z tym pogodzić, że po prostu takie rzeczy się zdarzają. No a teraz czas się brać za składanie mebli. Jedziemy.
No i mamy sukces! Yeah! Pierwsze meble. Pierwsze meble. Także siadam. Na razie jeszcze nic więcej tutaj nie ma. O, proszę, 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 proszę. Biureczko stojące, korbka jest, można podkręcić. Już teraz nie będę tego robił. Także plan na dzisiaj wykonany. Czas zawijać się do domu. Dzisiaj jeszcze chciałem poruszyć temat mini emerytur. Wiesz, co to jest mini emerytura? Spotkałaś się kiedyś z taką nazwą? No generalnie chodzi o to, że nie chcemy czekać, pracować sobie na etacie, czekać do emerytury i wtedy luz, laba, pieniądze, które wypracowaliśmy sobie przez te lata, jakby pracują na nas, jak rząd tam wypłaca kupę kasy i podróżujemy po świecie. No nie, może to tak dobrze nie działać. Przede wszystkim dlatego, że tych pieniędzy pewnie nie będzie dużo, o ile będą w ogóle jakieś. Druga rzecz to zdrowie, siły. No to już jakby te późniejsze lata mogą nie być takie dobre dla nas. Czemu by nie zrobić sobie takiej mini emerytury w ciągu jakby w kwiecie wieku, tak? W wieku 20 lat, 30 lat, 40 lat. Albo robienie takich mini emerytur raz do roku, co 2 lata, co 3 lata. Ja, czy my z Kingą na taką mini emeryturę sobie wyjechaliśmy w 2013 roku. Udało nam się na 3 miesiące wyrwać z Polski i podróżować po Azji. Głównie siedzieliśmy w Indonezji 2,5 miesiąca. Łącznie ponad 3 miesiące cała ta podróż nam zajęła.
I o dziwo pracowaliśmy oboje wtedy na etacie, więc to nie było tak, że byliśmy przedsiębiorcami, mogliśmy sobie wyjechać, kiedy chcemy. Pracowaliśmy na etacie, wzięliśmy urlopy bezpłatne i potem wróciliśmy do tych prac po prostu po tych 3 miesiącach podróżowania. Normalnie, po prostu jakbyśmy byli na zwykłym urlopie. Oczywiście urlop był bezpłatny poza wszystkimi dniami, które mieliśmy płatnymi, no i potem bezpłatny, reszta. I co jest bardzo ciekawe, to, że w tym momencie, kiedy jestem już bardziej po tej przedsiębiorczej stronie życia, w tym momencie jest mi bardzo ciężko na coś takiego wyjechać. I pracuję nad tym, żeby poukładać tak sobie biznes, żeby móc się od niego odłączyć. Obecnie nie mogę się jeszcze w tym momencie odłączyć i wyjechanie do Azji na 2 miesiące, gdzie mam internet albo nie mam, nie jest w tym momencie dla mnie możliwe. Więc o dziwo, na etacie jest łatwiej jechać na taką mini emeryturę. I jeżeli jesteś na etacie, pomyśl o czymś takim. Też się zdziwiliśmy, że poszliśmy do naszych ówczesnych szefów, tak? To było no niecałe 6 lat temu. I oni się zgodzili, powiedzieli, że okej, nie ma problemu, jedźcie sobie. Myślę, że jeszcze poopowiadam trochę o tej podróży i jak to wyglądało, gdzie byliśmy, jakie rzeczy nas spotkały, bo bardzo ciekawy trip, gdzie byliśmy i na wulkanach, i jakby u dzikich, dzikich ludzi <laughs> mieszkających na wyspie, gdzie nie ma w zasadzie prądu, nie ma bieżącej wody i tak dalej, tak? Po prostu plemię takich autochtonów tamtejszych. No i oczywiście rajskie plaże, zwierzęta, no było ciekawie. Oczywiście też duże miasta, tak jak Bangkok czy Kuala Lumpur. No. Powiedz mi, czy byłeś kiedyś na takiej emeryturze, czy rozważasz coś takiego? A jeśli tak, to gdzie chciałbyś się wybrać i na ile? Czy to będzie miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące, pół roku, może rok, 2 lata, są i tacy podróżnicy. Więc czekam, czekam, żebyś się ze mną podzieliła. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!